Myśląc o influencerach, dla wielu z nas pojawia się obraz niezbyt inteligentnej osoby, która dzięki wielkiemu szczęściu osiągnęła sławę. Ta opinia zapewne wykreowała się w naszych głowach za sprawą częstych wpadek niektórych influencerów. A polskim influencerem, któremu zdarza się najczęściej powiedzieć coś głupiego, jest Monika Kociołek, czyli posiadaczka profilu instagramowego z ponad milionem followersów oraz konta na TikToku z trzema milionami obserwujących. Swoją rozpoznawalność zawdzięcza przede wszystkim udziałowi w drugiej edycji Domu X oraz częstym wypowiedziom, które świadczą o niskim wykształceniu tej influencerki, a kolokwialnie nazywane są one odklejkami. Jedną z najbardziej popularnych odklejek w wykonaniu Moniki jest moment, w którym chciała ona zaprezentować swoim widzom wytrzymałość telefonu chińskiej marki, z którą zawarła współpracę. Telefon według producenta po upadku z wysokości dwóch metrów nie będzie miał na sobie żadnych śladów zniszczenia. Jednak problematyczne dla Moniki Kociołek okazało się oszacowanie tych oto dwóch metrów, ponieważ początkowo oszacowując tą wysokość, próbowała ona zrzucić ten telefon z wysokości niecałego metra, lecz jej operator szybko ją poprawił, że wysokość ta jest znacznie mniejsza od dwóch metrów, dzięki czemu Monika zreflektowała się i zrzuciła telefon z wysokości swoich oczu, czyli około z metra siedemdziesięciu.
Uwaga, to, to są dwa metry.
Nie, dwa metry są wyżej niż ty.
A, bez kitu, dobra, uwaga.
Nie była to jedyna odklejka tej influencerki, ponieważ zaliczyła ona ich naprawdę wiele. Jednak jedną z najzabawniejszych wpadek moim zdaniem jest ta, w której nagrywając film pod tytułem Zostałam ośmiolatką na dwadzieścia cztery godziny, miała ona za zadanie rozwiązać kilka działań matematycznych, które były na poziomie drugiej klasy podstawowej. Monika poprawnie rozwiązała pierwsze cztery działania, lecz przy działaniu dwieście razy sto zaczęły pojawiać się dla niej pierwsze problemy. Poprawny wynik to oczywiście liczba dwadzieścia tysięcy, lecz początkowo Monice wyszło trzy tysiące, co później poprawiła na trzydzieści tysięcy. Kociołek zdała sobie sprawę o zrobionym przez siebie błędzie dopiero po rozmowie z czajnikiem, który uświadomił Monikę, że robiąc tego typu działania wystarczy przepisać liczbę dwieście i dopisać dwa zera.
sto razy dwieście wystarczy zera przepisać. Matematyczna lekcja tam dalej i to jest dwadzieścia tysięcy, moi drodzy.
Tak? A no w sumie tak.
Prawdopodobnie każdy, który chociaż raz na jakiś czas ogląda YouTube'a, zna Weronikę Sowę, znaną bardziej jako Wersow. Weronika zaistniała w internecie za sprawą bycia w związku z ówcześnie najpopularniejszym youtuberem w Polsce, czyli z Karolem Wiśniewskim. W filmie Friza przedstawiającym swoją nową dziewczynę padły słowa wypowiedziane przez Karola, że Weronika jest najinteligentniejszą dziewczyną, jaką zna. Słowa te w zabawny sposób kontrastują z reklamą energetyków w wykonaniu Weroniki, ponieważ w materiale promującym ten napój Wersow powiedział, że energetyk ten pozytywnie wpływa na nasz umysł i naszą kondycję. Słowa te oczywiście nie mają pokrycia z prawdą i co więcej, badania nawet wskazują, że picie tego typu napojów naraża nas na różne choroby, takie jak na przykład otyłość, choroby serca czy cukrzycę.
Kiedy jest po prostu ciepło i mamy ochotę napić się czegoś gazowanego, czegoś, co nas po prostu pobudzi i zadba o naszą kondycję i też o nasz umysł.
Następnym influencerem na tej liście po raz kolejny jest były członek drugiej edycji Domu X, czyli Cezary Nykiel, znany jako Czaro N B A. Po zakończeniu projektu Domu X, Czarek miał problem ze znalezieniem swojego miejsca w internecie, a więc na dobry początek postanowił on zawalczyć na gali Fame M M A, a następnie High League. Obie te walki przegrał zarówno w oktagonie, jak i na konferencjach. I właśnie na jednej z tych konferencji doszło do upokorzenia Czara przed dziesiątkami tysięcy widzów. Czarek oskarżył swojego rywala, czyli Kubę Nowaczkiewicza, o branie sterydów, na co Kuba udowodnił mu, że jest to nieprawda. I do tego zapytał Czara, czy w ogóle wie on, czym są sterydy, na co Czaro nie potrafił odpowiedzieć.
Mówię, wydaje mi się, że o to mu chodziło, ale nie wiem.
Wytłumacz ludziom, Cezary, czym są sterydy.
Tak?
No wytłumacz ludziom, czym są sterydy.
Spierdalaj.
Co?
Spierdalaj.
Kawiak, czyli patostreamer, który na swoich transmisjach live atakował gazem pieprzowym losowo napotkanych ludzi, także zasługuje na znalezienie się na dzisiejszej liście. Patologiczne zachowanie Kawiaka zostało nagłośnione przez youtubera Konopskiego w jednym z materiałów, na co Kawiak postanowił odpowiedzieć groźbami w stronę youtubera, co dodatkowo zmotywowało Konopskiego do pociągnięcia go do odpowiedzialności. YouTuber ten postanowił znaleźć wszystkie brudy na Kawiaka, aby następnie opublikować je na swoim kanale, dzięki czemu służby sprawiedliwości miały podstawę do rozpoczęcia ścigania Kawiaka. O Kawiaku wypowiadał się nawet wiceminister sprawiedliwości, a patostreamer, jak to już ma w zwyczaju, odpowiedział groźbami, grożąc jego rodzinie oraz córce, której nawet nie ma. Wyzwiska te zmotywowały wiceministra do jak najszybszego złapania Kawiaka, co się mu udało, w konsekwencji czego streamera czeka kilkuletni pobyt w więzieniu, a wszystko to by nie miało miejsca, gdyby Kawiak początkowo nie groził Konopskiemu, a następnie wiceministrowi sprawiedliwości.
Wiceminister Sprawiedliwości. Ci dupę, k***a, córkę ci rucham.